Słuchajcie wszyscy historii o mądrym królu, niewieście złej, dzieweczce pięknej jak cud. Dawno temu w zamku położonym na niewielkim wzgórzu mieszkał król ze swą córką, królewną Śnieżką. Ojciec, gdy pierwszy raz zobaczył swą maleńką córkę, powiedział:
Witaj na świecie, moja ukochana córeczko. Zostaliśmy teraz tylko we dwoje. Ty i ja. Twoja mamusia nie zdążyła nawet dać ci imienia. Bądź Śnieżką. Śnieżką tego pierwszego płatka śniegu, który spadł dziś na zamarzniętą ziemię. Śnieżką, bo jesteś tak piękna i delikatna. Tak krucha i niewinna, jak ten płatek śniegu.
Oto król ponownie brał ślub. Jego wybranką była księżniczka, próżna niewiasta, o której mówiono, że tylko stroje jej głowy.
Jestem szczęśliwy. Od dziś jesteśmy mężem i żoną. Pani, czyż nie cieszysz się, że od dziś będziemy razem królować?
No, z tego królowania to się rzeczywiście cieszę.
Pani, a nie cieszysz się, że od dziś jesteś panią mojego serca, panią tego zamku?
Panią tego zamku. Och, rzeczywiście to jest powód do radości.
Pani, a nie cieszysz się, że od dziś królewna Śnieżka w końcu będzie miała w tobie matkę i opiekunkę?
Królewna Śnieżka.
Tak, królewna.
Zapomniałam o tym dziecku. Tak, tak, królu, oczywiście, no bardzo się cieszę, bardzo.
Wiedziałem, wiedziałem!
Ach, poczekaj, poczekaj chwileczkę.
Zawołam ją!
Jestem strasznie zmęczona tymi wszystkimi uroczystościami. No i od godziny nie miałam w ręku swojego zaczarowanego lusterka. Daj mi, król, y, chwilę samotności. Lustereczko, lustereczko, Powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na tym świecie?
Słuchaj, królowo, co lustro powie. Słuchaj, królowo, słuchaj, albowiem...
Mów, mów, byleby szybko, bo obraz ciemnieje.
Wciąż jesteś piękna, lecz wiedz to przecie, że ktoś piękniejszy jest już na świecie. Pod jednym dachem wraz z tobą mieszka, a ma na imię Królewna Śnieżka.
Nie pani?
Dobrze, że przybyłeś tak szybko.
Jak zawsze na dwa rozkazy.
Doniesiono mi, że królewna Śnieżka uknuła spisek.
Przecież to jeszcze dziecko.
Dziecko ze swoimi podwładnymi chce pozbawić mnie tronu.
Nie do wiary. Czego oczekujesz ode mnie?
Wyprowadź ją tam, do lasu. Obetnij jej piękny warkocz i przyprowadź do mojej komnaty.
Łowczy z rozkazu królowej zabrał Śnieżkę do lasu. Tam jednym ruchem myśliwskiego noża uciął jej warkocz i nakazał, aby ile sił w nogach ruszyła przed siebie. Przerażona Śnieżka pobiegła w głąb lasu. Biegła tak długo, aż upadła na mech, ledwie żywa ze strachu i ze zmęczenia.
Ojej, gdzie ja jestem? O, tu jest jakiś domek. O, hop, jest tam kto? Nie ma tu nikogo. O, jakie śmieszne miseczki stoją na tym stoliku. Teraz czuję, jaka jestem głodna. Zjem troszeczkę, oj, tutaj troszeczkę zostało. Oj, oj, tutaj. Oj, tutaj ktoś więcej zostawił. No, teraz podjadłam do syta. Ale jestem taka zmęczona. O, ja te łóżeczka za malutkie. I tamte też. Oj, to będzie dobre, tutaj odpocznę.
Hej ho, hej ho, do domu się szło.
Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho.
Ach, po tej ciężkiej pracy strasznie chce mi się jeść.
Ojej, jeśli taki duży jak on jest głodny, to co dopiero powiedzieć mam ja, taki malutki.
Chodźmy do domu, siadajmy do stołu.
Ojej, bracia, z mojej miseczki ktoś jadł.
Z mojej też ktoś jadł.
I mojej kaszki ubyło.
A ja już w ogóle nic nie mam w miseczce. Tu zapewne ktoś był.
Co tu się dzieje, Mędrek? Co tu się dzieje?
No nic, dzisiaj, bracia, kochani, będziemy spać z pustymi brzuszkami.
Ojej, zobaczcie. W moim łóżeczku ktoś spał, cała pierzynka jest pognieciona.
W moim też.
I Moje prześcieradło pogniecione.
Bracia, myślę, że znam odpowiedź. Zobaczcie, w moim łóżeczku ktoś śpi.
Dziewczynka!
Ale śliczna!
Ale piękna, tylko pokażcie mnie, mnie, bo taki malutki jestem. Ja też chcę zobaczyć. Ale piękna. Bracia, nie budźmy jej. Niech sobie śpi. Jutro rano dowiemy się wszystkiego.
I rzeczywiście, całą noc pilnie obserwowali śpiącą Śnieżkę. Kiedy rano otworzyła oczy, zdumiona ujrzała przy swoim łóżku krasnali.
Ojej, a kim wy jesteście? Co tu robicie?
My jesteśmy krasnale. Ciężko pracujemy w kopalniach głęboko pod ziemią i wydobywamy diamenty. Ja jestem Mędrek, to jest
Mędrek?
Joszek!
Jędrek?
I?
Ja Okruszek.
Ja nazywam się Śnieżka. Wygnana przez złą macochę z zamku. Długo szłam po lesie, aż znalazłam wasz domek. Byłam bardzo głodna, pojadłam z każdej miseczki i zasnęłam. Przepraszam.
Nie ma za co przepraszać, prawda, krasnale?
Tak, tak.
Od dzisiaj jesteś naszym gościem i tyle.
Oj, o nareszcie, nareszcie ktoś zrobi mi pyszny obiadek.
I ktoś posprząta w tym domu.
No, to my będziemy się tobą opiekować, a ty nam zrobisz obiadek, posprzątasz w domku. Zgadzasz się na to?
Nie wiem, kochane krasnoludki, jak wam dziękować. Zgadzam się oczywiście i z całego serca dziękuję.
I zamieszkali wspólnie. Rano budziła ich wesołym śpiewem.
Wstawać, wstawać! Szybciutko wstawać, kąpiel gotowa.
Nalewała najpierw ciepłej wody do wielkiej miski, gdzie musieli się dokładnie umyć. Zanim zasiedli do stołu, gdzie w miseczkach czekało na nich pyszne mleczko z kaszką. Rankiem krasnale ruszały do pracy w kopalni diamentów.
Do pracy by się szło. Hej, ho, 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 do pracy by się szło. Hej, ho, hej, ho, hej, ho, hej, ho, hej, ho.
Pierwszy raz w kopalni Pokochała, a cały dom krasnoludków lśnił od czystości. Aż któregoś dnia, podczas nieobecności krasnoludków, do drzwi ich domu zastukała staruszka.
Witaj, ach, witaj, piękna panienko. Jak masz na imię?
Nazywają mnie Śnieżką. Mieszkam tutaj, w tym domku z krasnoludkami. Czy mogę ci pomóc?
Widzisz, chodzę tak od dama do dama i sprzedaję takie piękne grzebienie jak ten.
Piękny, piękny.
Proszę. Tak. Pozwól, że wepnę ci je w twoją piękną główkę, takie śliczne, aż ładnie.
Nie wiem, czy powinnam, czy wypada.
Oj, wypada, wypada, dam ci ten grzebień za darmo.
Jest piękny, ale, ale, ale nie, nie.
Pochyl tą swoją piękną główkę, pochyl, pochyl.
Au, au, au! Ale mnie ukułaś! To się wymęczyli! Kręci mi się w głowie, zaraz upadnę!
To ja, twoja zła macocha! A grzebień był zatruty! Zaraz tylko sprawdzę, czy